Who are you working for? The Sam Fisher you know is dead.
What happens next is up to you.
Witam was, moi drodzy, ja jestem ZygfrydQ. A to jest Splinter Cell Conviction. Ojej, spalone. To jest misja w Iraku. No, mogę zoomować. No to wiem, to... Aha, to że taki sam jak w tym moim MP5. Okej, fajnie. Dobra, teraz się skradamy. O, jest jakiś żołnierz. Czy ja to też mogę robić po cichaczu w takim razie? O fuck, to nie brzmiało jak broń z tłumikiem. No nic. W takim razie tutaj zrobimy znowu rozróbę. Mój oddział został troszkę rozbity, tak jakby. Mam teraz się z nim przegrupować. Biorąc pod uwagę tryb narratorstwa w ostatniej wstawce filmowej, która była na końcu ostatniego odcinka, mam tylko pewne wątpliwości, czy jestem teraz nadal samym Fisherem, czy tym jego kolegą Wickiem. Myślę, no tutaj trudno poznać, bo twarzy nie ma odkrytej, ale myślę, że o tym się przekonamy dość niedługo.
هناك! لا تحاول الهرب مني أيها الجبان.
Ała, ała, ała. Wo, wo, wo.
أرني ما أفضل عندك أيها الحقير.
Jeszcze ktoś? Tam coś się rusza. Nie, to ogień. Tam nie. Dobra, w sumie nikt do mnie nie strzela. Za długo do mnie nikt nie strzela, to raczej znaczy, że nikogo nie ma w pobliżu. Czy mam pistolet? Mam. O kurczę, ich tam trochę jest.
إنه هناك. إليك بهذا أيها الحقير.
أنا أعرف أنك هناك. أظهر نفسك.
لقد أمسكتك
أنا لعبة أيها الأحمق. انتظر عندما أراك.
Kilku załatwiłem granatem, więc nieźle. Tu jeszcze kogoś słyszę.
حصرتك أيها الكلب، لن تنجو.
No kurczę. Fuck, ale zes. Jasny gwint. Zaraz. Tak strzelam full auto, ale jak mam wrażenie, że jak przez zoom, to nie mogę full auto. No. Serią po 3 strzela z automatu. Ciekawe. Takie szkolenie komandosa, że on już sam wybiera, kiedy jak strzelać. Jak przyceluje, to serią, jak nie przyceluje, to full auto. W sumie ma sens. Wszystko rozumiem z tych znaków. Bagdad 110 km. Granica Iraku 60 km. Aha.
A tu już patrzcie, nie mam w cieniu czarno-białego, czyli tutaj nie ma żadnego skradania się. Okej, co my tu mamy dalej?
أنت تمزح، لكنهم يأتون دائما للبحث.
يا صديقي، أنت تقلق كثيرا.
Stacja benzynowa.
كل ما سيجدونه عندما يأتوا هو دما وجثثا ميتة. إنهم لا يعرفون.
ما هذا؟
استعدوا، سندخل المعركة.
O kurczę, nie trafiłem.
تحرك، اذهب اذهب.
عليك اللعنة.
No nie, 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 nie. Idź sobie. O, wow, wow, wow. Tam kogoś widzę.
انظروا،
Jeszcze ktoś? Tak, jeszcze ktoś tam gdzieś do mnie strzelał. Tam daleko, ojejku. Wow, trafiłem go z tej odległości. Kto by pomyślał, jeszcze tam jeden został. O, widziałem, schował się. O, jeszcze dwóch, wow.
يمكنني القيام بذلك طول اليوم.
Ajajaj. Widzę, że niestety nie tylko ja mogę ich trafić z tej odległości.
خذ هذا أيها الوقت.
Troszkę zbyt dobra ta celność, bym powiedział, chociaż z drugiej strony to wyszkolony komandos, więc... Dobrze, skończmy z kucaniem. Czy jeszcze ktoś tu został?
هل تعتقد أننا أغبياء؟
Ej, czy jak to strzelę, to wybuchnie?
تعال لنا
Wow! W sumie dystrybutory też powinny wybuchnąć.
يا ابن.
Nie, dystrybutory już są kuloodporne. No cóż, nie można mieć wszystkiego, prawda? <laughs> O, tam widzę jednego pana. W ogóle powiem wam, że chętnie bym wam zrobił
آه يا أخي، هذه نهايتك.
serię z Ghost Recon Future Soldier. Niestety mój komputer, jeśli udźwignie tą grę, to już na pewno nie udźwignie jej z nagrywaniem. Więc póki nie kupię nowego PC-ta, nie macie co się spodziewać tego typu gier na moim kanale. Cóż, życie, wiecie, tak to bywa. Ale jest dużo innych fajnych gier. Czy tu ktoś był? Nie, wydawało mi się. Dobra, co teraz? Czy tu nie ma jakiegoś brzydala? Nie, pusto, okej. Troszkę klatkuje, tak minimalnie bym powiedział. No ale duża, większa przestrzeń, a tu się wydaje gra niedostosowana do takich. Tam jest jakiś pan.
واو، إنه هناك بالأعلى.
هذا
Oj!
حاصروه، اقضوا عليه.
Chyba jest ich tu dużo więcej.
هيا هيا.
سأرمي قنبلة. كيف تجد ذلك أيها الوقت؟
Wow. Ej, granat tam poleciał.
هذا أفضل ما بك عمله أن
Wow.
انتبه على وجهتك.
تختبئ كالبسم. استمروا في شغله.
اذهب اذهب.
Tam widziałem pana jeszcze w tym budynku, jak biegał.
هيا بنا، هيا بنا، هيا.
O, tam go widzę.
اذهب.
اخرج أيها الأحمق،
Jest.
أصبتم أيها الكلب، لن تنجو.
إنك تدع الأمور تزداد سوءا بالنسبة لك.
Wow, 15 klatek, co się dzieje? No niestety to już jest ten
قوموا بتغطيتي،
هل تعلم أيها
wiek komputera,
إنني أعيد
الغبي أنك
nic nie poradzę.
التزويد.
أزهقتني؟ أرني وجهك.
Wiem, że bez nagrywania śmiga troszkę lepiej, no ale cóż.
حان وقتك يا منيك. عندما أمسكك ستتمنى أنك لم تولد.
Tam widzę jeszcze jednego.
اللعنة.
No kurczę blady.
كم من الوقت
Wow.
خذ بعضا من هذا.
Powiem wam, że teraz z tym klatkowaniem troszkę ciężko momentami nagrywać nawet. Bo ten celownik czuć, jak on tak skacze lekko. Ale mam nadzieję, że skoro ja to jestem w stanie znieść, to wy też będziecie mogli.
لا تذهب إلى هناك، لماذا لا تأتي إلينا؟ لقد نفذت ذخيرتي، أعطوني ثانية لإعادة التزويد.
O, beczka.
يا هراء، هل تظن أننا هل يعجبك هذا أيها الوقت؟
<laughs>
إلى هناك، لماذا لا تخرج
Co on przeżył ten wybuch?
تعال أيها الجبان، أنا
إلينا بدلا؟
Jakim cudem?
هنا.
Byłaś, Supermanie.
اقبضوا عليه، إنه هناك.
To on był chyba. Dobra.
يا أيها الجبان، اختبئ اختبئ.
احذر مرة أخرى، هل تعتقد أننا سنقع في هذا الكمين؟
Echtabe, echtabe, tak, tak. Nie wiem jak wy, ale ja nic nie rozumiem z tego, co nie mówią.
أعرف أين أمك يا حقير.
Wow, wow, wow. Wow.
لا يمكنك الاختباء للأبد يا أيها الجبان.
Oj, było gorąco przez chwilę.
هل أنت خائف؟ من الأفضل أن تكون كذلك.
Bo tu słyszę jeszcze kogoś. Skąd tylko? Na dachu?
لا تختبئ مني يا جبان. أين أنت؟ لن نذهب إلى هناك، لماذا لا تأتي إلينا؟
Nie. Tu nie mogę nawet wyjść. Czyli naokoło. Dobra, lecimy naokoło, nie ma co się przejmować.
احذر مرة أخرى يا غبي، إننا لن نقع في هذه المصيدة مثلهم.
Tam jest jakiś... No byłaś, co się chowasz?
يا إلهي، إنه هناك، لا يمكنك.
Wow. Co to było? Jakieś zabugowane coś. Pusto, pusto, pusto. Dobra, uciekamy. Co to było? Rescued squad leader. Kto jest dowódcą? Coś słyszę. Czy on jest tam? Dobra. Czy niedługo się przekonamy, czy to Wiktorem ratuje Sama, czy sam Wiktora.
لا تحاول الهرب مني أيها الجبان. هيا نذهب ونقبض عليه.
يا رب
ذهبوا واحموا مواقعكم، هيا بنا. أرني ما أفضل عندك أيها الحقير.
احمي ظهرك. اذهب اذهب، إنك جبان ومعد، ستموت أيها الحقير.
Kurde, brzmi prawie jakby wołali Hände hoch. Sakra. <laughs> Sorry, że takie skojarzenia, wiem, że miałem sobie nie robić jaj, po prostu no...
إليك بهذا أيها الحقير.
Tak mi się skojarzyło.
إنه هو، إنه هناك.
Oj, tam kogoś widziałem.
لقد أمسكتك يا غبي. هيا اخرج وقاتل
<laughs>
Jeszcze jeden. Dobra, padł. Przyznam wam, że ten zoom taki to troszkę denerwuje momentami. Ale w sumie w misjach zwykłych tego karabinku będę rzadziej używał, więc chyba nie muszę się tym przejmować. A to jakiś filmik, myślałem, że to jakiś ludzik. Co to jest? Wow! Jakieś elektrowstrząsy.
قل لي ما اسم كتيبتك.
Chyba prezentacja jak przesłuchują Sama.
Tell me the name of your unit, you son of a bitch. Hey, tell me your orders, you piece of shit.
Znaczy Sama albo Wiktora, no.
Where are you going, you whore?
Whatever, któregoś z nich na pewno.
Tell me your orders, bitch.
يا إلهي!
W sumie wygląda jak Sam, ale z drugiej strony nie wiemy, jak wygląda Wiktor. Co mógł być każdy z nich. Uratuj przyjaciela.
Thanks, Vic.
Yeah, well, don't thank me till we're out of here.
A, czyli dobrze mi się udało, że Wiktorem jesteśmy w tej misji.
When's backup coming?
Good question. Wofford Base. This is Husky. I got two for a ride out of here.
Husky, this is Wolford Base. You are one lucky son of a bitch. We'll have a bird in the air as soon as we can pinpoint your location.
Roger that, Wofford. We are at...
Bum!
We gotta move!
Kryj się, kryj się. Broń sama, wspaniale. Beczka, tam to się zniosło. Bum, wydalu. Dobra, trochę bliżej tego biorę. A macie. Pięknie na niego wbiegli. Haha. Sam do kogo strzelasz? Ja to nikogo nie widzę. Wow. Co jest? Myślę, że o kurde, robi się gorąco. Wow, jaka ekipa.
Shit.
Masz jeszcze jakieś granaty?
Sorry, Sam.
Pomoglibyście, a nie. O, właśnie. Dobra, już nie lubię, nie mam żadnych pretensji, żadnego ale. Dzięki za pomoc.
Husky, this is Basilisk. You still down there?
Roger that, Basilic.
Why don't you boys sit your asses down and we'll come get you.
Iha.
We're not going anywhere. You hear that, Sam?
Krótko zostaliśmy uratowani.
We're getting out of here!
Thanks for coming back for me, Vic.
You don't leave a brother behind, Sam. You don't leave family.
That op started a change in Sam, one that would take years to really show itself. Years of figuring out what that change meant. But Sam's deal with Grim meant he needed intel on EMPs and Black Arrow right now.
Znowu wesołe miasteczko do wszystkiego.
Sam never asked for the little things, which meant this was big.
No tak. Z pewnością.
The other question was where to meet. We picked the National Mall, public space, lots of crowds for cover, open approaches.
Aha, czyli tu się spotkamy, tak?
It made life tricky for the spotters.
Myślałem, że młot jest centrum handlowe.
I could dodge them, and Sam, he could find them. And he did.
Dobra, i to ponieważ to był wstępniak tak właśnie do już następnej misji, w tym momencie się z wami pożegnam. I widzimy się w wesołym miasteczku, no to wygląda tak w następnej misji. Trzymajcie się i do następnego. Hej!